Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Wolność i Niepodległość. Ja nazywam się Marta Czech i reprezentuję partię pana posła Grzegorza Brauna, Konfederację Korony Polskiej. Ze mną dziś poseł Konfederacji pan Jakub Kulesza, partia Korwin oraz pan Dariusz Szumiło, również partia Korwin i Kongres Polskiego Biznesu. Szanowni Państwo, dziś o masowym zamykaniu polskich firm, polskich przedsiębiorstw. Z badań przeprowadzonych na zlecenie rejestru dłużników Big Info Monitor bankructwa w bieżącym 2022 roku obawia się aż co piąta polska firma. Są to głównie przedsiębiorstwa mikro i małe, które zatrudniają do 49 osób. Chodzi głównie o branże usługowe, budowlaną, transportową. A jakie są przyczyny zamykania i zawieszania działalności tych firm? Otóż według przeprowadzonej ankiety 45% respondentów odpowiada, że tą przyczyną są zmiany prawno-podatkowe. Czytamy, tak zwany nowy Polski Ład. Natomiast blisko 1/3 odpowiada, że problemem jest inflacja wciąż rosnąca. Kolejna 1/3 z kolei przyznaje, że jest spadek popytu. Może to być spowodowane tak zwanym lockdownem. Co jeszcze możemy powiedzieć, szanowni państwo? Każdy doświadczony przedsiębiorca przyzna, że nie ma czegoś takiego w biznesie jak winda do sukcesu. To są schody, które trzeba pokonywać mozolnie, stopień po stopniu, pokonując pojawiające się na tych schodach przeszkody, trudności i z tymi przeszkodami, trudnościami, kłodami rzucanymi pod nogi przez rząd przedsiębiorcy w Polsce nauczyli się całkiem sprawnie radzić. I co w tym momencie robi PiS? Brutalnie te schody przecina, niwelując wieloletni, często wielopokoleniowy dorobek polskich przedsiębiorców i stawiając, fundując polskim przedsiębiorstwom jednocześnie katafalk na wzór, można powiedzieć, pomnika smoleńskiego, który możemy zobaczyć w Warszawie przy placu Józefa Piłsudskiego. Przypominamy sobie te obcięte, <laughs> bardzo trwożnie wyglądające schody. Wpędza taki ruch polskich przedsiębiorców i polskie przedsiębiorstwa w przepaść bankructwa. Wracając jeszcze do tej metafory tych obciętych schodów, proszę Państwa, jeśli na nie patrzymy, to pierwsza myśl taka zdroworozsądkowa, która nam się nasuwa, to oczywiście nie tędy droga. I to jest nasz dzisiejszy apel do rządzących. Szanowni rządzący, nie tędy droga. Teraz głos zabierze Dariusz Szumiło z Kongresu Polskiego Biznesu, jednocześnie przedstawiciel partii Korwin.
Witam Państwa. Wypowiem się w tej kwestii jako mały przedsiębiorca, jako jednoosobowa działalność gospodarcza. Otóż, żeby jednoosobowa mała działalność gospodarcza, ewentualnie małe firmy mogły się w danym środowisku rozwijać, potrzebne są w moim odczuciu trzy rzeczy. Potrzebne jest zdrowie, zdrowy duch i odpowiednie otoczenie biznesowo-prawne. O pierwszych dwóch rzeczach nie będę się wypowiadał, mimo że rząd PiS-u w tych kwestiach i zdrowia, i zdrowego ducha, przestraszając małych przedsiębiorców, zrobił lockdownem bardzo dużo złego. Odniosę się do drugiego środowiska, do drugiej rzeczy, do tego środowiska. Środowisko to jest otoczenie prawne i postrzeganie przedsiębiorców. Niestety w Polsce przedsiębiorcy postrzegani są często jako cwaniacy, hochsztaplerzy, kombinatorzy i tak dalej. To jest bardzo pejoratywne podejście. Druga sprawa to jest to otoczenie prawne. Jako przedsiębiorca, który dwa razy otarł się o bankructwo w ciągu ostatnich 30 lat, za każdym razem z tego samego powodu, niewłaściwych uregulowań prawnych. Raz było to wtedy, kiedy miałem interpretację pisemną prawną taką samą jak pan Roman Kluska, a mimo wszystko Urząd Celny, Urząd Skarbowy naliczył mi ponad 10 milionów podatku VAT. Musiałem kilka lat walczyć. To właśnie dzięki tej nieuregulowanej, źle uregulowanej, przeregulowanej systemu prawnego mamy dużo kłopotów. Proszę Państwa, to jest księga, 110 stron, 1100 stron, przepraszam bardzo. Stan prawny jeszcze przed wprowadzeniem Nowego Ładu. To wszystko mali przedsiębiorcy powinni znać. I następne 1000 stron to jest Nowy Ład. 2000 stron druczkiem zapisanego maczkiem różnych przepisów prawnych, których każdy przedsiębiorca powinien znać. A przypomnę, że przedsiębiorca, który prowadzi działalność jednoosobową spółkę Skarbu Państwa, jednoosobową spółkę, jednoosobową działalność gospodarczą, ponosi odpowiedzialność całym swoim majątkiem. To właśnie z tego powodu mamy kilka danych statystycznych. To właśnie z tego powodu w 2021 roku 270 tysięcy jednoosobowych działalności gospodarczych zawiesiło swoją działalność. Właśnie z tego powodu w samym miesiącu grudniu 36 tysięcy jednoosobowych działalności gospodarczych zawiesiło swoją działalność. Zadajcie sobie Państwo pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego rząd zniechęca przedsiębiorczych ludzi, optymistów, bo trudno nie być optymistą, jak człowiek jest przedsiębiorcą. Zniechęca do prowadzenia działalności gospodarczej. Dąży do tego, wprowadzając różnego rodzaju lockdowny, obostrzenia i tego typu inne rzeczy. Kilka następnych danych statystycznych. W dniach 24-29 stycznia zawieszono 7,5 tysiąca działalności gospodarczych. Zamknięto 3,5 tysiąca. 30 stycznia 20 tego roku liczba zawieszonych działalności 1060, liczba zamkniętych 248. To wszystko wynik takiego podejścia do prawa, które przestrzegać musi mały przedsiębiorca. Dziękuję panu Państwu, oddaję głos posłowi Jakubowi Kuleszy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, te dane są zatrważające. Wychodzi z nich taki obraz sytuacji, w której Nowy Ład dobił więcej polskich przedsiębiorców niż pandemia. To znaczy na przełomie tego roku więcej przedsiębiorców zawiesiło bądź zakończyło działalność gospodarczą niż rok wcześniej. Wszystkiemu winny jest Nowy Ład. I to nie jest tak, że to jest jakiś wypadek przy pracy, że ktoś czegoś nie dopilnował. Ta władza nienawidzi przedsiębiorczości. Ta władza na czele z prezesem Jarosławem Kaczyńskim nienawidzi każdemu, kto ciężko pracuje, kto chce się dorobić, kto chce coś w życiu znaczyć. Oni nienawidzą ludzkich ambicji. Dla nich przeciętniactwo to jest wzór i cnota. Szanowni Państwo, świadczą o tym słowa Jarosława Kaczyńskiego, który powiedział: tylko ci, którzy żyją z cwaniactwa, mogą stracić na Polskim Ładzie. Jak widzimy, stracili prawie wszyscy. Jak widzimy, stracili nawet posłowie, w tym sam prezes Jarosław Kaczyński. Czy prezes Jarosław Kaczyński żyje w takim razie z cwaniactwa? Wszystko na to wskazuje, według jego samych słów. Szanowni Państwo, apelujemy do prezesa Kaczyńskiego, by przestał bredzić, by skończył z dobijaniem przedsiębiorczości Polaków, bo to jest źródło polskiego dobrobytu. W Polsce nie będzie dobrze. Ludzi nie będzie stać na podstawowe produkty, ludzi nie będzie stać na paliwo, na nic nie będzie stać, jeżeli będzie się niszczyło polską przedsiębiorczość. Niestety Prawo i Sprawiedliwość ma sojusznika, Lewicę. I zarówno w retoryce, o czym świadczą słowa pani poseł Żukowskiej, rzecznika Lewicy, która małe przedsiębiorstwa, osoby prowadzące jednoosobowe działalności gospodarcze nazwała bieda firmami. To pokazuje, że pani poseł Żukowska w stosunku do przedsiębiorców niewiele się różni od prezesa Jarosława Kaczyńskiego. I świadczą o tym także głosowania Lewicy. Polskiego Ładu, Nowego Ładu nie byłoby, gdyby nie głosy Lewicy. Otóż tak, przygotowaliśmy poprawkę, która uderzała w filar Nowego Ładu, czyli podniesienie składki zdrowotnej. Gdyby ta poprawka przeszła, wówczas Nowy Ład nie zostałby wprowadzony, ponieważ rząd nie zdążyłby przygotować nowego projektu na czas, bo kończył się termin, kończył się nowy rok i Nowy Ład musiałby przynajmniej być odwleczony o rok. Co uratowało Prawo i Sprawiedliwość? Ich właśnie posłowie? Nie. Przeciwko tej poprawce głosowało tylko 225 posłów Prawa i Sprawiedliwości. 225 to niewystarczająco, by poprawkę odrzucić. Ale z pomocą ruszyli posłowie Lewicy. 11 posłów z Lewicy dołączyło wówczas do PiS-u. I pomimo, że PiS przy pełnej frekwencji nie miał większości, uratowało Nowy Ład. To posłowie Lewicy ponoszą odpowiedzialność za ten bałagan, który ma miejsce w polskiej gospodarce. Gdyby Jarosław Kaczyński miał teraz dymisjonować odpowiedzialnych za to zamieszanie, to nie tylko głowa ministra Kościńskiego powinna polecieć. Powinna polecieć też głowa premiera Mateusza Morawieckiego, powinna polecieć też głowa prezesa Kaczyńskiego, który powinien zrezygnować z polskiego życia politycznego i także samo posłowie Lewicy powinni odpowiadać przed obywatelami i złożyć mandat. Czy mają Państwo pytania?